Witam Was, widzowie, bardzo serdecznie, z tej strony AC12. Witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z gospodarstwa. Jak widzicie, żniwuję na pełnej, mamy już lipiec i mamy piękne 42 tysiące na koncie. Jak przewijałem czas z marca, to no marzec, kwiecień, tak około jakoś jak dojrzewałem jakiś sposób od odcinka, żeby wszystko podojrzewało na lucerna po prostu, zaraz wam pokażę, jak to tam wygląda. I się dorobiliśmy 42 901 na koncie, a miałem 40 tysięcy na koncie tak praktycznie, ale pomyślałem, że w tym roku, w sezonie, zwał jak zwał, będę sprzedawał, znaczy sprzedaję cały obornik, który miałem, bo pomyślałem, że rozwalę gnojówkę, bo jej się za dużo naprodukowało, więc wyszła trochę akcja nieplanowana, ale będzie zawsze trochę mniej tego towaru. I 60 dostanie trochę w palnik beczką. I dzisiaj też bym chciał kupić pole. Pole 47. Zaraz to kupię to pole. Bo ja chcę tu się też rozwinąć pod względem pól. Ja już wam pokażę, o co mi chodzi. Na 47 będzie pole. I tu 21 chcę odkupić, żeby tutaj tak ładnie połączyć to. Taki jest plan. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda u krów. Sprzedałem tu 3 byki i mamy jałówki i krowy. No i tak. Wtedy sprzedałem te byki poza odcinkiem, żeby już się z tymi bykami nie cackać. Wtedy była szybka wymiana z byków na krowy. Też jeszcze jedna była akcja taka, że miałem siano. 5 balonów. Bo sprzedałem raz to jest cena coś? Sprzedałem raz obornik, ale wtedy było tak, że zamiast brać od tego rolnika pieniądze za ten obornik, się wtedy dogadaliśmy za siano, że on mi da wtedy jakby. To był w sumie nawet dobry biznes. Więc to ogarnąłem wtedy. Jakby kogoś było pytanie, skąd wziąłem siano.
Teraz będzie jeszcze plan, bo jak już dokupię to pole, prawdopodobnie, to jest akcja taka. Już wam pokażę. Albo kupujemy teraz 21 i 47 i zostają nam niecałe 8000, jak dobrze pamiętam. Albo tu już łączymy całe pole, albo kupujemy 120. No to wychodzi wtedy cenowo tak. 120 35 tysięcy, a 28 tysięcy 18 i 19 za 29, tak już za ten rok. Wychodzi teraz akcja taka, że nie wiem, co byłoby najlepiej teraz do zakupu pola, bo jest tutaj za dużo opcji. O, patrzcie, tu można to fajnie już połączyć i mieć fajny kawałek. Na to pole się czaję jeszcze. Tu się czaję, żeby zrobić te fajne pole. Tu wyczaiłem fajne pola. Tu chcę kupić pole. Tu jeszcze trzeba kupić łąkę. Więc jest dużo roboty. Pieniądze jako tako są, więc jest dobrze. Więc trzeba będzie to poinwestować. I myślę, czy by nie zainwestować w przyczepę do balotów. Bo zaraz poprawiam jedną fajną. I by przy okazji dokupić solarkę Janpola. Teraz to pokazywałem na odcinku. Jaka to by była. Bo ten mój kos już powoli nie daje rady w tych kawałeczkach moich. I często już omijam te prace związane z soleniem, bo to jest już nudnawa robota. Też trochę nierealnie to wygląda, że jeżdżę po całym polu, robię to miejsce koło miejsca, bo nie umiem wyczuć tego kosa. A tym Janpolem to może bym już kombinował wtedy, żeby już zrobić sobie piękną akcję ze ścieżkami. Tu wam jeszcze pokażę, że tu już mam zestaw przygotowany, jeden, który z maskiszonką już się kończy powoli w końcu. Cyklop jest na sprzedaż. I wziąłem tutaj, zmieniłem na rozrzutniku. Tutaj ściągnąłem tą siatkę. I tutaj ten rozwalacz, czy to tak nazwę, żeby zrobić przyczepę w razie czego. Tu słonecznik rośnie, jak widzicie. I na wstępnym odcinku prawdopodobnie będziemy kosić żyto, a jak nie żyto, to jęczmienie. Bo potem jeszcze owies, a to tam wiadomo.
Wszystko trzeba wymucić, żeby to już mieć. Ale ja wam powiem tak, że jak już tu się ogarnę trochę z tymi finansami, znaczy ze żniwami, to finanse trochę mi podskoczą i będzie trochę może nabytków nowych, tak jak mówiłem wtedy. A teraz bym się chciał skupić jak najbardziej na tym polu, bo pole mi dużo teraz da. No dużo mi da teraz przewagi pod względem tego wszystkiego. Też nie wiem, kiedy, z innego tematu, się pojawi seria Dom Majątek. Bo mam mały problem pod względem takim, że chcę to nagrać, tylko muszę się zebrać jakby w sobie, żeby nagrać wstawkę. Żeby nie ta kłótnia rodzinna i w ogóle. Bo tam ino dyrdy mały. Bo tak już gospodarstwo mam przygotowane, wszystko mam już przygotowane. Scenariusze nawet nie piszę, lubię tak gadać na spontana. To będzie bardziej naturalnie. Też przede wszystkim, jak się już zacznie tę serię, to już będziemy lecieć. Jak z polskim gospodarstwem. A, jeszcze jedno. Jak mam ten stół do rzepaku, to ja go zakupiłem, no tam 500 około. To wtedy przez przewijanko. I mi się wtedy to ładnie odbiło z tym kontem, bo to muszę tutaj mieć minus 500, tak to licho. I to jakoś tak będzie wyglądać. Ile mi jeszcze zostało rzepaku do wykoszenia? We wrześniu pokazuje, że będzie najwyższa cena za rzepak. Będzie na sprzedaż. W sierpniu już będę musiał kombinować, gdzie będę chciał zasiać rzepak. Ja już mam parę kandydatów, gdzie będę mógł zasiać. Prawdopodobnie pójdę na 47 i na 132. Dobra. Tyle z mojego pierdzielenia. I tak wyszło 9 minut mojego gadania. Teraz już lecimy z timelapsem, żeby dokończyć ten rzepak. I do usłyszenia. Na razie, cześć.
Look at me standing here on my own again, up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life.
Baby, just roll the dice, that lucky seven, seven. Tonight I'ma take you all the way to heaven, heaven. Baby, just stick with me. Got what you need. I'm your VIP. Baby, I'm your VIP. Sex, love, rock and roll. Tonight I'm gonna make you scream. Sex, love, rock and roll.
I got the keys to the city. Wherever you wanna go, baby. Stay with me, stay with me. Don't worry about a thing, 'cause perfectly you fit me. You fit me. So I think this love bug just bit me. Just bit me. Baby, you know that I'm a legend, legend. Baby, just roll the dice, that lucky seven, seven. Tonight I'ma take you all the way to heaven, heaven. Baby, just stick with me. Got what you need, what you I'm your VIP, okay? Baby, I'm your VIP. Sex, love, rock and roll. Tonight I'm gonna make you scream. Sex, love, rock and roll.
Telling the truth, telling me lies. I can't handle it, you gotta decide. Give me a hug, give me a kiss. There's no way back one time you started like this. Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away, don't wait for the day.